Ale mi prezent sprawiłaś, kochanie. Patrzcie, kochani, ja dzisiaj na urodziny śmigam KTM-em. Taka jest moja kochana dziewczyna. Można? Można, no. <laughs> Ja powiem wam, że to jest wykańczające, jest zajebista opcja. Tylko po prostu trzeba mieć bardzo dużo siły w rękach, więc uważajcie na siebie, jak będziecie próbować. Ale w ogóle wrażenia są zajebiste. Szybka przerwa na jedzonko z takim widoczkiem na jeziorko. <laughs> Tam są krówki, to jest w ogóle pole bawełny chyba, bo mijałem stóg takiej przetworzonej bawełny, znaczy nie przetworzonej właśnie, surowej. To też jest grube. I co, jedziemy dalej.
Urodzinowe śniadanko, czyli klasycznie Frenchy Create. <laughs> I lecimy dalej, no dzień pełen atrakcji. Idziemy do dżungli.
Idziemy do dżungli.
Chodź zobaczymy, jak to wygląda. Jesteśmy w prezencie urodzinowym Konrada. Oprócz KTM-a dostał jeszcze, chciałem powiedzieć weekend, ale jest wtorek. Wypad do Ubud na noc, bo nie byliśmy na noc w Ubud. Tak? Jak się z tym czujesz? Cieszysz się?
Jestem w Palm Springs. W żadnym Ubud. <laughs>
W sumie to mamy taki czas, że nic nie robimy.
No nic nie robimy i wszystko robimy.
Mamy one bedroom pool, private pool villa. To moczymy dupki na naszym prywatnym basenie.
Chcieliśmy zobaczyć, co jest na końcu tej zapaści.
A. Tak to. No jest fajnie. Tam mamy lepszy widok, nie?
Taki dżungiel, no.
Tam gdzie są te pola. Gdzie wam pokażę.
Co sądzisz o tym dżunglu?
Ale to jest private, to nie należy do hotelu, nie?
A <laughs> wejdź sprawdź. O, typowa baba pokasowa się zrobiłaś. Widzi tabliczkę private i co?
Zajrzałam.
No.
Zajrzałam tylko. Nie weszło.
Jest private, to uszanuj.
Jezu, całe szczęście, że włączyłam nagrywanie, chciałam powiedzieć, że przyjechaliśmy na kawę. Dawaj, wyzwól swoje chi jeszcze raz.
Ta słomka jest zjebana, więc się no, jest podłamana teraz.
No tak, na pewno. No teraz to już się nie uda. Musisz, słuchaj, nową... No nie, no musisz nową słomkę. No, ale tak jak widzicie, przyjechaliśmy jeszcze na kawkę i zaraz wrócimy do naszego hotelu i będziemy po prostu chillować.
No, ona pękła.
Dobra, a najlepsza część tego pobytu to lokalizacja, bo to jest jakby zaraz jak się wjeżdża do Ubud i pokażę wam pole ryżowe, jakie widać stąd. Tam widać jeden z naszych domków, a tu jest tak spokojnie, cicho, nic nie ma. W sensie, no oprócz tego pola ryżowego wieczorem tylko słychać dużo zwierząt, jakichś ptaków, owadów. Fajnie jest bardzo. Także taki dwudniowy relaksik mamy. W ogóle to miejsce jest podzielone na kilka stref. I tu macie basen, <laughs> tylko dużo liści wpadło do niego. Jest jeden basen. I wszystkie one są tak w takich fajnych miejscach ustawione. Zaraz wam pokażę jeszcze drugi. No, a tutaj mamy, uwaga na spadające kokosy. Kokosy sobie rosną na palmach. W ogóle cały jest taki zapalmiony, <laughs> zalesiony. Nie mogę.
Zagospodarowany.
Tak. Masakra dzisiaj. Wczoraj z okazji urodzin popiliśmy troszkę rumu, troszkę wina.
Ja dużo rumu wypiłem.
Ty dużo rumu wypiłeś, bo jeszcze na tym KTM-ie no, przynieśli ci torcik urodzinowy i co się pan zapytał?
Ale nie przed jazdą, <laughs> żeby nie było, tylko po jeździe.
A, no tak, tak.
Co się okazało?
Nie, o co cię pan zapytał, że ci do tortu przynieśli...
A, czy moja dziewczyna nie miałaby mi za złe, gdybym wrócił pijany? Ja mówię, nie. <laughs>
Nie, Konrad jak jest pijany, to jest jak taki... Niektórzy są agresywni, a niektórzy są jak takie misie takie rozlane, takie zabawne. Wiesz, to ty jesteś zdecydowanie z tych takich, że właśnie zabawny jesteś po alkoholu, taki misiowaty.
No bo ja piję, żeby się wyluzować, a nie żeby zabijać coś w sobie i być tacy.
No. Więc owaliliście butelkę rumu do tortu rano do <laughs> śniadania z okazji urodzin.
No i zapytali się, czy się spieszę. Powiedziałem, kompletnie nie. Moją rodzinę, ja decyduję, co ja robię. Więc nalegali, żebym został na butelkę.
No to zaraz po śniadaniu i po tripie, po dżungli KTM-em wypiliśmy <laughs> 0,7
Torcie. No. Butelkę No. Fajnie. Miło z ich strony.
rumu, potem wróciliśmy i pojechaliśmy tutaj, tak? No i w międzyczasie wypiliśmy do trochę taki włoski obiad, bo mieliśmy pizzę i wino.
Tak. A tak co byliśmy zmęczeni, jak tu dojechaliśmy, że nie szliśmy na żadną fancy kolację, tylko zamówiliśmy sobie pizzę, mieliśmy basen swój, super było. A małpa tam biegła.
Małpa?
No.
O, widzę ją.
Widzisz ją? Ty, małpa tam chodzi i to taka... To poczekaj, chcę tylko... Albo dobra, do basenu później przyjdę. A zresztą, o, i to jest drugi basen. <laughs> Proszę bardzo, już z widokiem na pole. Ej, my mamy swój basen, dlatego z nich nie korzystamy.
My mamy swój basen.
Zaraz wam pokażę też, jak wygląda pokój.
Tu jest dużo małp.
Ty, tu są... A no tak, no w Ubud jest więcej małp. To małpy! Jeszcze ich nie widzicie, ale Boże, żeby mi... Ty, ile tam jest małp? <laughs> Sorry, nie mogę zdania dokończyć. Ej, żeby mi telefonu nie wyrwały, ani okularów.
Najgorsze, co ci grozi, to, że ja wyrwę ciebie.
Trzymaj. Trzymaj. Trzymaj mocno.
<laughs>
Podejdziemy troszkę do nich.
One się kitrają.
Ty, no, uciekły. A bo one kokosy biorą z tego. Widzicie, o tam biegnie jedna. O, tu się... To one z dżungli tu przyszły normalnie. O. Ale banda małp uciekła. Ostro. Mam nadzieję, że coś zobaczyliście. Stąd kokosy zerwały i poszły. Sztos.
Cały gang. Przestraszyły się takiego goryla jak ty.
No, a myślałam, że byłeś jak ty. No gdzie? Ja tu jestem...
Gorylicą, no przepraszam.
Nie chciałam powiedzieć pawian, ale taka mniejsza małpka jestem.
<laughs> Pawian.
Dobra, idziemy, pokażę wam jeszcze pokój.
O Jezu, pawianica.
Tutaj mamy nasze Palm Springs.
A tutaj ktoś w kartony się papier.
Idziemy do Hanka. Tak?
Nie było ich tu.
To Hanka była? Już nie pamiętam.
Nie wiem, ja nie oglądam jakichś polskich, tam były jakieś takie memy, nie wiem nawet co to było.
Kiedyś oglądałam. Zrób tak jak w MTV, że wpuścisz mnie i hey guys, zapraszam was do mojego domu. <laughs>
Ciekawostka odnośnie MTV Cribs, większość chat, które tam pokazywali, były wynajmowalne.
Tak? To nie były ich chaty?
Nie.
O, także
A fury często i gęsto wypożyczali na poczet tylko tego programu.
co ty gadasz?
No, dziwna rzecz tam się.
Dobra, to ty wejdź i zaraz wejdziemy za tobą. It's MTV! <laughs>
Jeszcze raz.
Ej, nie zamknąłeś! <laughs> Jeszcze raz. It's MTV!
Siema. Witajcie. To jest MTV Cribs.
Tak, tu mamy łóżko z baldachimem. W ogóle ostatnio wam mówiłam, ostatnio też nam się trafiło łóżko z baldachimem. Ja to tak lubię, taki vibe.
Ale jest o wygodny.
Bardzo. I w ogóle duże jest.
No jest.
Proszę zobaczyć. Tutaj już wynieśliśmy sobie stolik.
Duże bydło.
A dobra, zaraz na zewnątrz pójdziemy. Tutaj mamy... Tu nie patrzcie, bo tu są ubrania. <laughs> Tu jest jakaś tam... O, tu jest lodóweczka, o w tym. Też bardzo spoko rozwiązanie. Telewizor, lampki, duchy.
Duchy.
Tutaj wiadomo, otwarta, znaczy ta otwarta łazienka z szybą. Wanna, bardzo wygodna, bardzo wygodna.
I co się ceni, jest gorąca woda.
Ale jest taka gorąca, że ja na zimną ustawiam, żeby leciała, bo i tak leci gorąco.
<laughs>
Jak wczoraj ustawiałam gorąco, to wrzątek leciał.
Ja wczoraj zapomniałem, że mnie zawołałaś na kąpiel.
Można herbatę parzyć z kranu.
Gadałem z moim przyjacielem Kacprem.
Kacprem.
Przez pół godziny wracam. I Kamila do mnie, ty masz kąpiel. Ja tam idę, a tam dalej ta woda była tak gorąca, że ja ledwo wszedłem do niej.
Mhm. No, bardzo fajnie, bo to się rzadko zdarza.
Ogień.
I tutaj, patrzcie, oddzielnie jest prysznic, też jest bardzo duży. No i tam, o tutaj WC, no to jakby nie będę pokazywać. O, tu się kąpiecie rano, widoczek, ale najlepsza część tego pokoju, pobytu tutaj, to jest, już wam pokazujemy, to jest to, że mamy swój basen i to wcale on nie jest taki mały, nie wiem jak to wygląda na tym, ale jest bardzo spoko. Tutaj mamy leżankę, super, że w cieniu. No i pokazywałam wam wcześniej i tu już mamy dosłownie pola ryżowe, palmy, ciszę, spokój.
Palmę i palmę i palmę.
Nie mamy sąsiadów. Tak się złożyło, że nie mamy sąsiadów, więc w ogóle już mamy super. No to jest środa i nasz pobyt tutaj się kończy. Był super. W ogóle tylko wczoraj się ruszyliśmy na kolację do Puku Ubud. Bardzo fajne miejsce.
Lauki fajne, tanie, ale nie takie stricte warunkowe, tylko...
Nie, tam były rameny, takie pierożki smażone. Ja tam miałam wieprzowinę w jakimś tam sosie z makaronem, z rosołkiem takim azjatyckim. Nie, zarąbiste miejsce, więc byliśmy sobie tylko na kolacji. A tak to tu pływałam, tu leżałam.
To są paldosy.
A na to patrzyłem. <laughs>
Ja się i pływał i leżał, żeby nie było, że tylko ja korzystałam. Zarąbisty pobyt. W ogóle na Agodzie też znalazłam z promocją 90% taniej. Agoda powinna mi jakąś współpracę tutaj zarzucić. <laughs> Już któryś raz. Ale nie, serio, na Agodzie z dnia na dzień tak 90% taniej znalazłam. Jakaś promocja była.
Na ostatnią chwilę.
Więc na ostatnią chwilę, ale na ostatnią chwilę jak coś bukujemy z Agody, to jest najtaniej. Wtedy, bo oni mają te zniżki takie last minute, coś tam, coś tam.
Ale żeby nie było, że to jest jakaś współpraca, kontakt, obsługa klienta z nim jest tragiczna jak coś.
No.
Więc się zastanówcie dwa razy. Jakby można wyrwać promocję, ale jak przychodzi co do czego, to jest masakra.
No, jak już się z czymś pomylą, to jest... Dobra, nieważne.
No.
No i tyle w sumie. Taki krótki film, bo krótki wyjazd i dużo też leżeliśmy i nic nie robiliśmy, bo nam się należało.
Dokładnie.
No, także widzimy się w następnych odcinkach, trochę bardziej żwawych już.